Cześć siemanko, ja jestem zgredzio, a w tym filmie dowiecie się, gdzie znaleźć 5 kolejnych fortbajtów poukrywanych po mapie. Sposób na zdobycie niektórych z nich jest dosyć nietypowy i jeszcze wcześniej się nie zdarzył. Na przykład, aby odblokować Fortbajt numer 51, musimy użyć emotki Krok kurczaka i przejść tutaj po tych pasach. Dopiero po tej czynności będziemy mogli go sobie zabrać. Według opisu Fortbajt numer 61 znajdziemy na zamarzniętym wodospadzie. Aby go odblokować, musimy użyć graffiti Słoneczny Ptak. Dokładnie w tym miejscu, zobaczcie. Teraz musimy udać się do studia filmowego. W nim znajdziemy Fortbajt o numerze 65. Aby się tam dostać, musimy polecieć na szemrane szyby i wejść do piwnicy tego budynku. Następny z tych nietypowych fortbajtów ma numer 70. Tak naprawdę jest on jeden z prostszych fortbajtów, ale żeby go zdobyć, musimy przelecieć przez te okręgi, mając na sobie wibrujące smugi, czyli to spadanie, które odblokowujemy na 26 poziomie karnetu. Ostatni z nich, czyli ten o numerze 95, został aktywowany właśnie dzisiaj. Znajdziemy go, jak nazwa wskazuje, przy zestawie paneli słonecznych w dżungli. Jest to miejsce, które znajduje się przy wodzie i jest naprawdę widoczne z góry. Sami zobaczcie. Aktualnie to wszystkie fortbajty, które na razie możemy odblokować, ale już za kilka dni pojawią się kolejne. Także aby być na bieżąco i szukać ich razem ze mną, możecie mnie zasubskrybować. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i cześć!